Zadanie piętnaście dwieście jeden. Należy wykazać, że prosta opisana takim równaniem jest wspólną styczną tej i tej funkcji. I w poleceniu jest jeszcze prośba, żeby wyznaczyć współrzędne punktów styczności. To co wiemy, że prosta nasza ma współczynnik minus trzy x plus trzy, czyli kandydatem na te punkty styczności będą takie punkty, w których współczynnik kierunkowy stycznej jest minus trzy. Współczynnik kierunkowy stycznej, czyli tangens alfa, jest pochodną funkcji w punkcie jakimś x zero, którego nie znamy, ale ponieważ to ma być wspólna styczna, to również ten współczynnik kierunkowy stycznej będzie pochodną funkcji g. Więc generalnie warto policzyć pochodną funkcji f, pochodną funkcji g i sprawdzić, w którym punkcie ma trójkę. A później jeszcze policzyć, czy w tym punkcie, gdzie ma ta, to nachylenie trzy, też okaże się, że współrzędna b jest trzy. Po rozwiązaniu tego zadania może nagram film, gdzie wyprowadzę wzór taki na równanie stycznej w punkcie x zero, y zero. W punkcie mamy funkcję f od x i w punkcie x zero, y zero, innymi słowy x zero, f od x zero i pochodnej f' od x, to mamy równanie, równanie stycznej. Tak naprawdę to jest y równa się a x plus b, tylko to b jest tak zapisane. To może sobie zostawię w ramce, to zacznę od tego twierdzenia w następnym filmie. Dobra, to sprawdźmy, jak jest, jaka jest pochodna funkcji f od x. To jest pochodna x kwadrat plus trzy przez x kwadrat plus jeden. Zgodnie ze wzorem na pochodną ilorazu pochodna licznika razy mianownik, odjąć licznik razy pochodna mianownika przez mianownik do kwadratu. <clears throat> Czyli to będzie równe osiemnaście x, bo pochodna dziewięć x kwadrat to jest dziewięć razy dwa x razy x kwadrat plus jeden, odjąć dziewięć x kwadrat dodać trzy, a razy pochodna x kwadrat dwa x przez x kwadrat plus jeden do kwadratu.
Czyli to będzie równe osiemnaście x do trzeciej, dodać osiemnaście x, odjąć osiemnaście x do trzeciej, odjąć sześć x kwadrat. Jeszcze się upewnię jak zwykle, czy wszystko w porządku. osiemnaście x do trzeciej. Właśnie tutaj mi coś nie pasowało, odjąć sześć x. Dobra. Przez x kwadrat plus jeden do kwadratu, czyli to dostajemy osiemnaście x minus sześć x to dwanaście x przez x kwadrat plus jeden do kwadratu. Tak jest. No i teraz pochodną funkcji g. G' od x mamy x kwadrat minus cztery razy x minus jeden. I teraz pochodną możemy skorzystać z wzoru na pochodną iloczynu. Możemy też ten wielomian wymnożyć, tę postać iloczynową wymnożyć i pochodną, pochodną zastosować wielomianu, czyli ten podstawowy wzór. Jeżeli mamy równanie później zrobić, że porównać te pochodne, że one f' od x w jakimś punkcie x zero ma być równe g' od x zero, to przy rozwiązywaniu równań postać iloczynowa jest lepsza, więc mimo że fajnie się liczy pochodną, jak się to wymnożyć, wymnoży i policzy, to w, w postaci iloczynowej wielomianów wyższego stopnia niż jeden, gdybyśmy mieli, to warto korzystać z wzoru na iloczyn pochodnych, bo nie gubimy postaci iloczynowej, może to być przydatne. Ale tutaj może wy, wymnóżmy to x kwadrat razy x to x do czwartej minus x kwadrat minus cztery x plus cztery. Pochodna to będzie cztery x do trzeciej minus x kwadrat minus, ojejku, co ja piszę, minus dwa x minus cztery. Taki mamy, taką mamy pochodną g'. Przy czym warto pamiętać, że być może jakby się no, w tym przypadku niekoniecznie na iloczyn, pochodną iloczynu zrobiło, to ta postać inna byłaby wygodniejsza. cztery x do trzeciej. Sprawdzam, bo jak się zrobi błąd, to później właśnie no już widać, że niedobrze jest pochodna cztery x to minus cztery na minusie. No i f' od x ma być równe g' od x w jakichś punktach x zero, te, te punkty, które są rozwiązaniem, x, które są rozwiązaniem tego równania, są potencjalnymi punktami Ok. Tutaj jest jakaś przyjemna delta. cztery razy sześćdziesiąt cztery. Chyba słabo. Ok. Dziedzina tych funkcji to była x należy do rzeczywistych, bo tutaj mieliśmy mianownik zawsze dodatni. No tutaj jest wielomian, więc też jest x należy do rzeczywistych. Możemy sobie pomnożyć przez ten mianownik x kwadrat minus x plus jeden do kwadratu i dostajemy, że dwanaście x równa się cztery x do trzeciej minus dwa x minus cztery razy x kwadrat plus jeden do kwadratu. No ten wielomian nie zachęca. I teraz tak się zastanawiam, czy to w ogóle jest sens wymnażać, czy to zobaczyć, czy nie ma lepszej postaci ten wielomian, czyli g' od x równa się cztery x do trzeciej minus dwa x minus cztery. Czy jesteśmy w stanie... Yy, dobra, ja się chwilkę zastanowię, czy to nie przyspieszyć, bo zaczyna się nie za przyjemne równanie wielomianowe, więc pomyślę chwilkę nad jakimś innym sposobem.